Witajcie z kolejnego dnia w Indiach. Ja dzisiaj podejmuję to ryzyko i pojeżdżę skuterem po indyjskich drogach. Wziąłem skuter, a tu też zaczął padać. Muszę zatankować swoją furę. 4,70 kosztuje litr paliwa w Indiach. Deszcz nam nie odpuszcza, a wpadłem na jakieś śniadanie, może przejdzie. Nie ma to jak w Kolkacie. Pół godziny popadało i było po deszczu, a tutaj godzinę pada i cały czas. W końcu normalna kawa. To kawę już mam, czekam teraz na taką kanapkę, którą widzicie za mną. Z serem sobie wziąłem. Tak się prezentuje moja kanapka, widać w środku ser, indyjski ser. No i do tego mam tą pyszną kawę i tak mi posmakowała, że zamówiłem sobie jeszcze jedną. Dawno nie jadłem takiego naszego śniadania. Jest tutaj ser, czuć też chili. Dobra w smaku. Pewnie tutaj przyjadę jeszcze nie raz. No i mam swoją drugą kawę. A za kanapkę i kawę zapłaciłem 5,50. Zobaczcie, jakie autobusy jeżdżą. Trzy kołowce, takie duże tuktuki. Część osób wysiadła i dalej jedzie. Przyjechałem pod hotel. Poczekam, aż przestanie padać. Jest dopiero godzina 11, więc mam nadzieję, że się rozpogodzi. Dostałem jeszcze herbatę od pani na recepcji, więc fajnie. Po półtorej godzinie zrobiło się ładnie, słońce świeci. Siadam na skuter i jadę pozwiedzać trochę okolice. Mężczyźni pewnie na kutrach, a panie sprzedają ryby przy drodze. Tutaj pani oprawia. Tutaj następne. Te to jakieś małe, ale jak się świecą. Co my tu mamy? Kraby jakieś? Ryby. Są i krewetki. Wszystko jest, co chcecie. Podpytałem panią, ile kosztuje ta ryba. No to 7 zł za tą chcę. Myślę, że dla jednej osoby to wystarczy. Kolejny sklep przy drodze. Mięsny. Za tymi żołądkami jest głowa obcięta kozy, więc jej nie będę pokazywał, bo YouTube może tego nie puścić. A tak zwożą śmieci z miasta, kobietki takimi wózeczkami. No i na takie kontenery ładują później. Ale zobaczcie na nie, one cały czas uśmiechnięte. To z jakiejś firmy pewnie, bo tak samo ubrane. <laughs> 2,50 pan kasuje za 3 kg arbuza. Tutaj ma wagę, ładnie wyglądają te arbuzy. O, widzicie? Tak też można płacić. Skanuje się tylko aplikacją QR code i płatność przechodzi.
Przejechałem z dwa klocki po mieście, zatrzymałem się, bo tutaj mają filtrowaną kawę, czyli coś podobną taką jak robią w Tajlandii z tej skarpety. No i pani zaraz przygotuje. Ona będzie trochę z mlekiem. Chwilę na mieście, ja już cały zgrzany, spocony, jeszcze do tego kask mam bardzo obcisły. No i pani przyniosła kawę za złotówkę. Dobra cena. Posmakowały mi te ich kawy, już ją wypiłem, siadam na skuter i jadę dalej. Coś mi się tutaj ruch zrobił na drodze. Widzicie, kolega ma tam takie szczypce i zrywa owoce z kaktusów. O, wlazłem w kaktusa. Pokaż te owoce. Takie owoce są. No i widzicie, cyk. Ale by było, jakby się tam przewrócił. Zatrzymałem się w jednym miejscu, tutaj sporo ludzi siedzi. Oczywiście sami mężczyźni poczęstowali mnie czymś takim, jakimś owocem. O kurwa. Mówi, że dobry, ale cierpkie. Owoce to jedno, a dali mi taką bombkę, małpeczkę. To jest, moi drodzy, premium brandy. No zaraz spróbuję. Taki kubeczek jeszcze dostałem. Chłopaki mają taką imprezkę, zobaczcie. Ale nie chcą być nagrywani, jak wam mówiłem, to ich nie pokażę. Tutaj mają lepsze danie, kurczaka w jakimś sosie curry. Każdy ma małpeczkę. Chłopaki poczęstowali mnie jeszcze kurczakiem. Takim małym ptaszkiem, w sumie nie ma co tutaj obgryzać. Oblizałem tylko tą kość, czy nie wiem co to jest, szyja jakaś. Posiedzieliśmy pół godziny i chłopaki się zgodzili na nagrywanie. Ale ja już spadam. Przyjechałem do ruin starego portowego miasta i z tego co się dowiedziałem, w tym miejscu odbywały się pierwsze handle z Europejczykami. Ta zabudowa wygląda trochę na taką rzymską. Ale z tego już nic nie zostało. Ponoć było takie niewielkie miasto. Tam widać jakąś bramę wjazdową. Dwie wieże po obu stronach. Tam było miasto i miejsce handlu, a tutaj pewnie przypływały statki. A teraz można sobie popływać jakąś turystyczną łódką. Nie chciałem płynąć, tylko podpytać o cenę, to mi powiedział, że mam iść w inne miejsce. <laughs> Chłopaki mi tu machają, że mam iść w inne miejsce, a lokalni popłynęli. Wyobrażacie sobie takie czasy, że wysyłano statki, które płynęły w rejs miesiącami po to, żeby przywieźć na przykład do Anglii czy do Europy pieprz albo gałkę muszkatołową? Z tego, co się dowiedziałem od miejscowego teraz, to było bardzo ważne miejsce i wszyscy, którzy tutaj pływali po tych terenach, po tych oceanach, zatrzymywali się właśnie w tym miejscu, żeby rozładowywać, handlować swoimi towarami i płynęli dalej. Trochę historii za mną, teraz siadam na skuter i jadę dalej. Ale miałem sytuację teraz, dwóch gości, jak jechałem w tamtą stronę, siedziało przy ulicy jakieś 5 metrów, siedzieli i walili browara. I wyjeżdżałem teraz, zatrzymali mnie, myślałem, że chcą pogadać. Oni do mnie, widać, że już trochę zgrzani byli, no i chcieli mnie naciągnąć na siano. Mówią, że muszę teraz zapłacić 100 rupii, czyli 5 zł, za to, że byłem w tym miejscu, nie? No to ich wyśmiałem i pojechałem dalej. Więc pierwszy raz mi się zdarzyło, że trafiłem tutaj na naciągacze. Jadę teraz na plażę, ale zobaczcie po drodze, jaką świątynię mijam. Mnóstwo kolorów i szczegółów. Przyjechałem na plażę, a tu takie zamknięcie. Co oni bilety sprzedają za wejście?
Tu jakieś atrakcje są i zaraz podpytam, o co tutaj chodzi. No ma jakieś bilety. Za wstęp chcą 70 rupii, tak jak tam widzicie, to jest niecałe 4 zł, ale jak chcę wejść z dronem, bo mam go przy sobie, to muszę zapłacić 150 zł. No i to mi nie pasuje. To powiedział, że mogę zostawić drona w skuterze i wejść bez drona, bo nie mam w plecaku. Miał w plecaku, to by nawet nie widział, a nie mam plecaka. Taką bransoletkę dostałem jak do hotelu all inclusive. Tak się to nazywa. Zapytałem, czy mogę pływać, bo wiem, że tutaj są takie restrykcje. To powiedział mi, że Hindusi nie umią pływać i można wchodzić tylko do pasa. To jest takie miejsce relaksu dla turystów, takich lokalnych turystów. Robią mi zdjęcia. Można bananem pływać. Albo taką sofą. Plaża zagrodzona, nie można wejść jak się chce. Tylko tam jest jedno wejście. Tu jest to wejście. No plaża ładna, czysta. Nie ma krowich kup. Jaka lokalna imprezka? Plaża piękna i czysta, jak już mówiłem. Ale tutaj jest zielona flaga, jedna, druga i trzecia. Tam już z powrotem czerwona. Tylko w tym odcinku można się kąpać. O, tam ktoś startuje motolotnią. Oni się zachowują jak ja pierwszy raz w Kołobrzegu. Tylko wszyscy w ciuchach, nikt nie jest rozebrany. No to ja im pokażę zaraz, jak się pływa. Ale ja wbiegałem już do wody, ratownik mnie zatrzymał. Powiedział, że nie mogę tutaj pływać, bo ci Hindusi nie potrafią pływać i wychodzą oni z takiego założenia, że jak ja pójdę pływać, to oni pójdą za mną i będą problemy z tego. I powiedział, że jak chcę się wykąpać, to mogę iść na koniec tej plaży, tam gdzie nie ma tych ludzi i tam mogę sobie popływać. Odszedłem jakieś 200 metrów. Widzę, że tutaj ludzie się kąpią, więc ja też wskakuję. Popływałem sobie trochę, ale powiem wam, że w trudniejszej wodzie nie pływałem jeszcze nigdy. Dość, że prąd ściągał tak, że się nie dało wyjść, to jeszcze dno było takie, że się idzie i od razu były takie spady, że ciężko było wyjść, trzeba było wypływać na brzeg. Więc się nie dziwię, że ich nie wpuszczają, tym bardziej, że oni nie umieją pływać. Tam na końcu są jakieś palmy i to tyle. Plaża ładna, duża, ale żeby płacić 150, żeby polatać nad nią dronem, to moim zdaniem nie warto. Arabscy kupcy to musieli tutaj wielbłądy przywieźć.
15 zeta biorą za taką przejażdżkę. Taka zabawna sytuacja, bo ludzie, którzy przyjeżdżają z północy kraju w to miejsce, w ten rejon, muszą używać języka angielskiego, żeby się dogadać tutaj z miejscowymi, bo miejscowi używają na co dzień innego języka i oni nawzajem się nie rozumieją. Ja już się zbieram, jadę w kolejne miejsce, tym razem nie prywatne, nie będzie trzeba płacić za to, tak jak tutaj, tylko publiczne. Takich pięknych wejść do świątyń to ja jeszcze nie widziałem w Indiach. Chłopaki grają w krykiet z dzieciakami, a tam widać kolejną świątynię, a ta jest jakoś ładnie podświetlona. I pan ochroniarz powiedział mi, że nie mogę wejść, bo zamykają o 16:30, a właśnie jest 16:30. Tamtego miejsca nie mogłem już odwiedzić, bo zamykali, więc może uda mi się polatać. Tutaj jest taki ładny teren.
Czas coś zjeść, a z polecenia dostałem to miejsce, nazywa się Biryani Paradise. Mają tutaj jakieś stanowisko na zewnątrz. Tu mają przygotowane jakieś dania. Bardzo popularne widzę. Ludzie się zajadają jakimiś makaronami. A, i w środku mają restaurację. Panowie zajadają tutaj taki makaron i powiedzieli, że to jest typowe danie stąd, więc ja biorę, spróbuję. Mówią, że trochę ostre, ale... O, tam już jest przygotowane następne. To ja biorę. Pan szykuje porcję dla mnie. 3 zł taka porcja. Nie wiem jeszcze, co to jest na górze. Wygląda jak jakaś śmietana. Zakumplowałem się z panią z recepcji, przynosi mi tutaj herbatki. <laughs> Thank you. Wziąłem dwa łyki herbaty i popiłem wodą. Pani powiedziała, żebym tego nie robił, bo to niezdrowo. Ja już wykąpany, odświeżony, jadę coś znaleźć na kolację. Zobaczcie, jaką perełkę znalazłem. Bar mleczny w stylu indyjskim. Zobaczcie, jak to wygląda. Ceny na ścianach, tak jak w barze mlecznym. Tam opisane wszystko. Tutaj tak samo. Śniadania, obiady, kolacje. No i ceny naprawdę są dobre. Niestety dla mnie mają tylko warzywa, a ja mam ochotę na mięso, więc zamówiłem tylko filtrowaną kawę. Pan mi szykuje kawę. Zaraz zobaczymy. Aha, no widziałeś, pan wrzątkiem przeparzył filiżankę, żeby była dobra. Tutaj się robi moja kawa. No sugar, ok? Jest i moja kawa. Siadam do stolika. Gorąca? <laughs> Okej. Wczorajsze rolo tak mi posmakowało, że postanowiłem nie zmieniać i biorę to samo. Będzie zawinięte w te placki. Po drodze zobaczyłem, że jest spora kolejka. No i też sobie zamówiłem sok. Zaraz zobaczycie jaki. Zamówiłem sobie sok z granatu za niecałe 4 zł, tylko jakiś jasny. Mało czuć w nim granata. <laughs> On jest taki jasny, że myślałem, że jest z mlekiem zrobiony, a nie jest. Teraz wam pokażę, jak wygląda mój kebabik indyjski. O, zamówiłem sobie takie dwa. 7,50 wyszło. Tu mam placka i mięso do tego z cebulą. Siemanko, jakieś choróbsko wczoraj czy przedwczoraj mnie dopadło. Gardło zaczęło mnie boleć, mam nos zawalony. Może to wina tej klimatyzacji, która akurat jest nad łóżkiem. No ale nic, zbieram się, mam jeszcze dzisiaj skuter wynajęty, więc chcę to wykorzystać, ale najpierw zrobię pranie, bo mi się trochę nazbierało. Taki proszek z Tajlandii wożę ze sobą, to wsypię go tutaj, wrzucę pranie i zostawię na kilka godzin, niech się moczy.
Proszek już wymieszałem, teraz ciuchy dorzucę. Ale gorąca woda. To się pomoczy trochę. Wypiorę, jak wrócę dzisiaj wieczorem. Moja koleżanka z recepcji, widzę, namalowała przed wejściem takie kwiatki. Nie wiem, co one oznaczają, ale jakąś muzyczkę sobie słucha. A tutaj jest mój skuter. Wczoraj wam chyba nie mówiłem, ale za niego dałem 20 zł na dzień. Na śniadanie przyjechałem w to samo miejsce, gdzie byłem wczoraj. Posmakowała mi ta indyjska kanapka, więc nie będę zmieniał. Tak wygląda moja kanapka za piątaka. 3 warstwy, 2 razy majonez. No i do tego wziąłem sobie te ich dwie kawy. Biorę butelkę wody u lokalnego sprzedawcy. Thank you. Tu ma taki warzywniak. Wybieram się kawałek poza miasto. No i wolę być przygotowany na takie ewentualności, więc zabiorę ze sobą coś lokalnego. O, proszę. Mogę zobaczyć, kolego? Co my tu mamy? McDowella, dobra whisky. Pan mi wyciągnął cały zestaw takich małpeczek po 90 ml. Tutaj są też, ale ja się zdecydowałem na te cztery. 7,80 wyszło za te cztery małpeczki. Thank you, sir. Przyjechałem dotankować swój skuter. Zobaczcie, ile jest stanowisk do tankowania samych skuterów. Naliczyłem 8. Koza się zmęczyła i postanowiła sobie odpocząć. O, koniec leżakowania. W tym mieście jest ładna, wysoka latarnia i można wejść na górę. I tutaj jest cennik. Kosztuje to 10 rupii, czyli 50 groszy. Tylko co najlepsze, dzisiaj jest poniedziałek, a every Monday holiday, czyli zamknięte dzisiaj. A widzicie, nie doczytałem, to jest cena dla miejscowych, dla lokalnych Hindusów. A tutaj jest cena dla nas, czyli 25, czyli jakieś złoty 20. A wejścia tylko od drugiej po południu do piątej po południu. Tam jest ta nasza latarnia, a tutaj już jest plaża. No i też trochę syf na tej plaży. Ponoć tam dalej jest ładniej. Ale najpierw polatam dronem wkoło tej latarni. Tu są jakieś chłopaki. Polatam sobie dronem wkoło tej latarni i pojadę dalej dopiero później.
Długo nie musiałem czekać. Przyjechałem do portu, spotkałem dwóch miejscowych, którzy akurat będą pili piwko, no to posiedzę z nimi. Jaka wielka rodzina kóz. Z drogi kozy. Małe, duże. Cała rodzinka. A tak wygląda kolej w Indiach. <laughs> Przyjechałem na kolejną plażę, choć wiele się nie spodziewam po tych indyjskich kurortach. Choć widziałem już palmy z jednej i z drugiej strony, więc może coś będzie. Ale najpierw koledzy mnie zaprosili tutaj i oni nie chcą być nagrywani, więc ich nie pokażę, ale siedzą w środku w takiej szopie. Chłopaki walą tutaj whisky zmiksowane z wodą, do tego mają do zagryzania o MC.
Brandy.
Brandy. Do tego orzeszki gotowane i taka cieciorka też gotowana. Nie ma chwili przerwy, z jednej szopy chłopaki mnie wypuścili. Teraz przyszedł po mnie następny, mnie zawołał, żebym ich odwiedził. Siedzą sobie chłopaki, imprezują. Dzisiaj jest poniedziałek, więc coś mi się wydaje, że oni w poniedziałki mają wolne. Niektórzy. Co oni tutaj mają? Siedzą w piątkę. Jedzą, zagryzają, piją. Mamy tutaj chipsy, winogron, jakieś owoce. Nie wiem, co to za owoce. Chłopaki miksują sobie w takich kubkach. No i tu jeszcze mają kurczaka. Trochę much tutaj lata. A jeszcze browary piją. Kolega ogląda nasz film z Varanasi. Jak byliśmy kilka miesięcy temu w Indiach. <laughs> I zaciesza cały czas. Nie rozumie nic, ale cały czas zaciesza do tego filmu. Idę dalej rozejrzeć się po plaży. I tutaj sami rybacy są. Tamci młodzi też wypływają w morze. Ci starsi też. Ten pan starszy to mój kolega. Hello.
Hey, you come in, waiting, bye, carry bye.
Podpytałem panów, to powiedzieli, że zarabiają, że nie wracają z morza, dopóki nie złowią ryb za około 50 zł na osobę, czyli około 1000 rupii. Dzisiaj dzień wolny, ale nie tylko tamci starsi panowie szykują sieci. Tutaj młodsi też. Jutro wypływają. Pracują po 6 dni w tygodniu, po 5-6 godzin. Zobaczcie, tutaj jeszcze mają muszle, kraby, które pozostawały z ostatnich połowów. Tutaj są te śmieci. Kolega tutaj chce ode mnie pieniądze. Ale to pozostaje w sieci, zobaczcie, tego nie biorą w ogóle. Tam jest plaża, tutaj jest kilka osób Europejczyków, bo się podpytałem. Ta pani nawet jest z Włoch, bo tutaj mieszka, chłopaki mi powiedzieli. I tutaj jest taki falochron z kamieni zbudowany, więc idę na koniec. Powiem wam, że fajna miejscówka. Dość ładne plaże jak na Indie. Myślę, że nie byłem na lepszych w Indiach, bo jestem już trzeci raz w Indiach. No, więc spoko. Oczywiście jest brud na tych plażach. Słyszałem, że tutaj jest czysto, a jednak nie jest. Tak mi opowiadali miejscowi. Więc syf znajdziemy pewnie na każdych plażach w Indiach. Ale warte odwiedzenia. No jak już tutaj jesteście, to na pewno warto tutaj przyjechać. A tak się miesza cement z gruzem w Indiach. Pan wrzuca to do michy i pewnie na głowę zaraz to poleci do pani.
Jeszcze trochę.
மம்டி கீழே கொத்திக்கினே பாரு அப்படி அண்ணாந்து.
Kobieta tylko podała panu miskę na głowę. Porozmawiałem sobie z tym chłopakiem, on ma 10 lat, pochodzi ze Włoch, a od 7,5 roku mieszka w Indiach. Co najlepsze, że on już zna lokalny język. Pani powiedziała, że teraz będzie brała na głowę, żebym nagrał. Mam nowego kolegę, który idzie za mną od kilku minut, ale nie mam nic dla ciebie, piesku. Jesteśmy jeszcze na plaży. Spodobałem mu się. O, pewnie jakąś pannę dojrzał. Ja się zatrzymuję, on też. Panowie poprosili mnie o pomoc, tylko jeszcze nie wiem, o co chodzi. Powiedzieli, żebym tutaj trzymał tą łódź. Trochę podtrzymałem, ją przesunęli lekko. No zobaczymy, co dalej pójdzie.
Hey, come here.
Z tej strony mam iść. A, założę sznurek.
Ayo, I say.
Aha, <laughs> dobra, mam mieć sznurek. Okej.
Come here.
Aha, z tej strony mamy. Dobra, odkładam telefon.
Camera, camera.
Już wiem, o co chodzi. My stoimy tutaj na burcie. Musimy ją przechylić na drugą stronę. O, jest! Udało się. Ktoś nam jeszcze pomógł, bo w trójkę nie mogliśmy dać rady. Zbędną wodę trzeba spuścić z łajby. Panowie wcześniej ściągnęli też silnik. Tutaj stoi. Niby taka mała łódź, a sporo czasu przygotować, żeby wypłynąć jutro rano w morze. Podpytałem tego pana, ile dał za swoją łódź. To powiedział, że 1700 zł wyszło. 6 lat temu ją kupił. Teraz mówi, że wziąłby za nią jakieś 1300 zł. Miałem wodę ze sobą, pan poprosił, czy może się napić, to mu dałem i wziął łyka, to ja powiedziałem, żeby wziął już sobie całą butelkę, bo ja i tak już wracam do miasta, no to sobie jakąś kupię. Wylatałem dwie baterie w dronie, może nie nagrałem dużo materiału, bo po pierwsze czekałem na to, aż ludzie będą surfować i chciałem za nimi płynąć, więc te fale też nie były za duże, żeby można było to zrobić, więc wydaje mi się, że nawet nie złapałem żadnego. I druga sprawa, że tak w oddali z jakieś 200-300 metrów było widać, jak delfiny wyskakują. Takie nawet z różowymi brzuchami były. No i też poleciałem, no i też tam stałem, czekałem, wróciłem, baterię zmieniłem, bo mi się skończyła jedna, poleciałem znowu, no i one już popłynęły dalej, no i też nie złapałem żadnego. No chyba że coś jest, a czego nie widziałem, bo miałem włączoną kamerę, żeby cały czas nagrywało.
A teraz spadam już do miasta, ładuję swój sprzęt na skuter i jadę. Wpadłem jeszcze do supermarketu po kawę. No i ta kawa jest lokalna z Pondicherry, tutaj gdzie ja jestem teraz. Tu jest inna, tu jest taka filtrowana, tą, którą piłem w restauracjach ostatnio, więc zastanawiam się, którą teraz sobie wybrać. U nas w plastikach się nosi jedzenie do pracy, a oni używają takich metalowych. Tak jak u nas plastikowe, tak tutaj każdy rodzaj znajdziecie metalowy. Pamiętacie ten makaron z wczoraj? No właśnie, wróciłem po niego. Biorę sobie to pudełko, to będzie z takim sosem majonezowym trochę. I powiem wam, że tak dawno nie jadłem makaronu, że moje kubki smakowe wariują, jak to jem. To jest przygotowane na świeżo, bo jeszcze jest ciepłe i teraz pan doda jakiegoś sosu. No właśnie. Ponoć na bazie majonezu. Thank you.
Rewelacyjny był ten kurczak i tylko 3 zeta. Zamówiłem sobie jeszcze sok z pomarańczy za 70 rupii, czyli lekko ponad 3 złote. Siądę chwilę, odpocznę, bo się zmęczyłem. Chłopaki teraz mi przygotują mój sok. Hello. Jest i mój sok. O, ale szklana, półlitrowa. Zobaczcie. 3 złote lekko ponad za taką dużą szklankę. Pyszny był ten sok. Pan chciał mi dać z lodem, ale po pierwsze coś słabo się czuję, tak jak wam mówiłem wcześniej, i nie chcę ryzykować, jestem jakoś osłabiony, więc nie chcę ryzykować z lodem, żeby nie mieć później sraczki. A druga sprawa, jak wezmę z lodem, to będę miał mniej soku, więc to tak wiecie, o co chodzi z tym, nie? Ale się wyrobiłem, zrobiły się czarne chmury, deszcz zaczyna padać, więc spoko. Jeszcze nie ma 17 godziny, ale jestem jakiś wywalony dzisiaj. Postanowiłem, że przedłużam sobie o jedną nockę w tym miejscu pobyt, bo miałem już wyjeżdżać jutro i tak samo ze skuterem przedłużam sobie go na jutro jeszcze. Nie chcę podróżować w tym stanie, bo naprawdę jakoś jestem osłabiony dzisiaj i nie chcę podróżować, tak jak wam powiedziałem, bo podróże w Indiach nie trwają godzinę czy dwie, tylko tak ostatnio miałem półtora dnia, żeby się dostać z miejsca na miejsce. Postawiłem chłopakom dwie małpeczki, dwie mi zostały, więc idę, rozgrzeję się. Przyszedłem do pokoju, jeszcze będę miał serwis zrobiony klimatyzacji. Pan sprawdzi, czy działa. Jak, kolego, działa? No działa. Przez ostatnie dni działało. U mnie leci muza z Sunrise Festival w Kołobrzegu tegoroczna. No i właśnie taka muza mi się przyda do wyprania moich rzeczy. Ja wpadłem jeszcze na kolację, ale kto zgadnie szybko, co będę jadł? Przyjechałem znowu na ten pyszny makaron. No tak mi posmakował, że biorę go na wynos do pokoju. Wziąłem dwie porcje, bo pewnie posiedzę dzisiaj trochę dłużej, bo będę sklejał jeszcze filmy, więc na pewno zrobię się głodny. Jestem już w pokoju z moim makaronem. To jest ten pyszny majonez do tego makaronu. No jak słyszycie, mam nos zawalony, więc nie wiem, o co chodzi. Zobaczę, jak będzie rano i podejmę wtedy decyzję, co robić dalej, bo muszę zaplanować sobie podróż dalej.
A przy okazji do makaronów leci film, serial w sumie z Netflixa, Dyplomatka. Fajny, ciekawy. To już szósty odcinek oglądam. Wciąga. Ja tu wchodzę do kibla, a tu taki ancymon wielki. Gdzie ty tam się chowasz? Pokaż się. O, gdzie on tam uciekł? Jakąś dziurę tam ma?
Wpadłem na śniadanie do swojej knajpeczki, w której jadłem wczoraj i przedwczoraj śniadanie. Ale mam strasznie nos zatkany i gardło mnie boli, więc dzisiaj nawet nie będę za wiele wychodził z pokoju. Jadę, zjem i jadę sobie zaplanować kolejny etap mojej podróży w Indiach, bo w tym kraju trzeba sobie zaplanować następne trasy, bo często jest tak, że nie ma biletów.